Jestem już zmęczony tym ciągłym pokazywaniem sztucznego uśmiechu. Wyczerpany podawaniem pomocnej ręki, gdy w zamian ludzie plują mi prosto w twarz. Jestem na skraju załamania, takiego, po którym nie ma już powrotu. Ten ból przenika wszystko. Czuję jego smak coraz bardziej. I zaczynam się bać, że nikt mnie już nie uratuje. Czy mam jeszcze w co wierzyć? Czy gdzieś tam czeka na mnie szczęście, które podniesie mnie ponad to wszystko? Czy jeszcze poczuję smak miłości na moich ustach?
Wołam o pomoc, lecz każdy odwraca wzrok. Pragnę tego uczucia, że jestem dla kogoś ważny, mimo moich wad, bo jestem tylko człowiekiem. Człowiekiem, który popełnia błędy. Nie chcę nic wielkiego, chcę tylko wsparcia. Ręki, która mnie podniesie i powie: nie pozwolę ci się poddać. Jeszcze zasmakujesz miłości, jeszcze poczujesz szczęście i to ono podniesie cię ponad wszystko, co dziś cię gniecie.